Na hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu odbyły się otwarte mistrzostwa Chorzowa w tenisie stołowym, w których wzięło udział ponad siedemdziesięciu zawodników.
Próbujemy tutaj w Chorzowie jak najwięcej zawodników zachęcić do uprawiania tego sportu. Jest to sport bezpieczny, jest to sport, w którym możemy aktywnie spędzić czas. Stoły są dostępne w wielu miejscach, w wielu szkołach, więc myślimy, że jest to dobry pomysł na spędzenie czasu.
Organizacja na dość dobrym poziomie, dzisiaj dużo zawodników, więc pewnie wyzwanie też dla organizatorów. No, w ramach warunków, jakie mamy, no to jest dobrze.
Turniej został rozegrany w aż dziewięciu kategoriach, dzięki czemu w zawodach mogli wziąć udział zawodnicy w różnym wieku.
Kategorii jest dosyć sporo na dziesięciu stołach, mamy kategorie wiekowe. W tym roku po raz pierwszy uruchomiliśmy kategorię Open. To jest kategoria dla takich zawodników, którzy chcieli spróbować swoich sił w tenisie stołowym, ale nie czuli się pewnie, żeby grać z innymi zawodnikami, którzy biorą udział w ligach czy w turniejach.
Zdrowie przede wszystkim, ruch i zdrowie. Ja już skończyłem teraz piątego, sześćdziesiąt pięć lat. Jak widać, ruszam się. Nie siedzę w domu i dużo sportu, sportu i sportu. I każdemu życzę tego.
Kolejne zawody w tenisie stołowym odbywające się w Chorzowie będą miały miejsce dwudziestego piątego października.